Siemanko, siemanko, z tej strony Cloud140, witam was w odcinku kolejnym, jeśli chodzi o nowości na moim kanale. Otóż niestety nie zajmiemy się unboxingiem, ze względu na to, że elementy, które tu widzicie, już są złożone. Mamy tam na przykład opakowanie od płyty głównej Z87G45 Gaming, MSI, od karty graficznej Radeon R9 290X. No tu mamy na przykład Corsaira, zasilacz, tam mamy procesor, dysk, ten mniejszy, opakowanie w sumie po karcie pamięci, kartach pamięci RAM, po wentylatorach, monitorze, chłodzeniu, myszce, klawiaturze, słuchawkach. No cóż, jeśli chodzi o to, to już wszystko zostało złożone, dlaczego widzimy się już w gotowym po prostu elemencie. Okej, jak to widać, mamy naszą gotową maszynę. Już wszystko, co powinno być, jest. Niestety nie wymieniałem obudowy, została taka, jaka była. Po prostu dokupiłem 3 wentylatory. Jeśli chodzi o po prostu takie inne akcesoria, znaczy wiecie co, zaczniemy po prostu od stacji. Stacja, jak widać, obudowa Aresa, otwierana. W środku mamy oczywiście kieszeń, tu jest za tym wiatrak. No tu przycisk power, no to nie będę wam tłumaczył. Dwa porty USB z przodu, chyba 6. A nie, to jest po prostu sama obudowa. Okej, zobaczmy wobec tego, co się dzieje z tyłu. Musimy przesunąć ten monitor. No i zaczniemy od serca naszego komputera. Od karty. Niestety karty tam nie widać. Mogę w sumie zdjąć tą... A wiecie co? Zdejmę tą obudowę. Zaraz zobaczymy, co jest w środku. Okej, udało już się nam otworzyć. Jak widać, w środku mamy... No nie zobaczycie niestety i tak płyty głównej z tego, co tu widzę. No nie zobaczycie niestety płyty głównej. Więc mogę wam jedynie co pokazać, to tył płyty głównej, co już pokazuję. Zobaczmy, mamy oczywiście dwa porty chyba USB 2.0, to ja używam tylko na klawiaturę myszkę. Jedno wejście tylko na stare wejście myszki bądź klawiatury. Nie wiem, co to jest właściwie, karta do monitora, drukarki, 4 porty USB 3.0, internet, HDMI, no i 6 portów analogowych. No, okej, idąc dalej. Oprócz serca musimy powiedzieć o umyśle naszego procesora. Wobec czego szukam procesora, opakowania od procesora. O, już mam. Procesor jest to Intel Pentium i5 4670K. To jest 3,4 GHz, o ile dobrze widzę. Tak, 3,4 GHz. No i gdzie jest procesor? Oczywiście, że na płycie głównej, ale niestety zasłoniło go chłodzenie. To jest chłodzenie, radiator. Nie wiem, czy to jest poprawna nazwa, nie, że to jest mój wiatrak od chłodzenia. No trochę wyrąbany w kosmos, dlatego miałem problem z obudową, żeby znaleźć odpowiednią między innymi. Ale udało się, udało. Idąc dalej, Mamy tutaj kartę graficzną. To jest właśnie karta graficzna Radeon. No jak dla mnie bydle po prostu, jak spojrzałem na wielkość tej karty. Tu ma własny wiatrak, nawet widać. No po prostu monstrum, ale obraz ma jak na razie dobry. Już on na wejście mi ustawił Full HD w monitorze 22 cali. To był telewizor wtedy, ale mniejsza o to. Idąc dalej, co my mamy? No tu mamy mały ten dysk SSD. Tu mamy duży dysk HD, 1 tera. No, tu wiatraki to wiemy. Zasilacz Corsaira CS650M. No chyba taki podstawowy, można powiedzieć, żeby ogarnął to wszystko. I co, to już wszystko? No ale z tego, jeśli chodzi o koszty, no to troszkę mnie to kosztowało. Płyta główna, no to ogólnie ceny będą wam się wyświetlać teraz na ekranie, ja nie będę, nie pamiętam nawet, ile to wszystko kosztuje. No idąc dalej, płyta główna to już mamy. Karta graficzna to jest najdroższe z tego wszystkiego. <laughs> Idąc dalej, dysk SSD 128 GB, dysk HD 1 tera, radiator osobny. Kurde, nie radiator, już się przyzwyczaiłem do tego mówić. Wiatrak chłodzący. No, zasilacz. Co tu mamy jeszcze? Obudowa plus wiatraki. No i to chyba wszystko, jeśli chodzi o sam komputer. No dobra, jeśli chodzi o takie bajery jak monitor, mikrofon, o, światło mi świeci, słuchawki, co tam widać, klawiatura, mysz, są to oczywiście zbędne bajery, które każdy kupuje do własnych potrzeb po prostu. Tak jak mu wygodnie. No cóż, ja sobie pozwolę zamknąć jeszcze komputer, po czym zobaczymy, jak pracuje. Okej, wobec czego odpalmy sobie nasze cudeńko. No niestety, ten sam wiatrak jest bardzo cichy, naprawdę cichutki. Jak pierwszy raz odpaliłem komputer, no cud, a nie wiatrak. Cichutki, idealny. Niestety przedni wentylator jest dość głośny, co słychać nawet na, jak to się nazywa, na mikrofonie. Dlatego, no, mnie trochę zdenerwował. Nie wiem, czy go wymienić będę chciał. No po prostu jest za głośny jak dla mnie. Bo ja bym chciał postawić komputer tak, jak teraz stoi obok monitora, żeby oglądać, co tam się w środku dzieje. No jeszcze ten z tyłu to też troszkę głośniejszy jest niż na przykład ten. No i przez co mnie to denerwuje. Na razie, żeby wygłuszyć wszystkie szumy, stawiam komputer po prostu pod stołem czy pod biurkiem, jak kto woli. No cóż, mamy już ekran monitora. W sumie już dawno był.
Okej, wobec tego zresetujmy sobie, zobaczmy, jak długo będzie trwało odpalanie w ogóle komputera z nowego dysku SSD. Ogólnie na dysku już jest zainstalowany Call of Duty Ghosts, którym mówiłem wam już wcześniej. Tu mamy okładeczkę. Trochę długo zajęło, 2 godziny chyba, albo godzina mi instalowania, bo no to ma cztery płyty w końcu, no to trochę <laughs> zajęło. No ale mniejsza o to. W każdym razie widzę, że już brak sygnału. Odpalamy. Patrzmy, co się dzieje. No jak dla mnie dość szybko się odpala na tym ładnym dysku, ale zobaczymy, jak będzie komputer zawalony, no to wtedy będzie zupełnie inna sytuacja. W każdym bądź razie, już wiecie, czym będę pracował na czym będę pracował, wobec tego bardzo się cieszę, że też będziecie wiedzieć. Jeśli oczywiście macie jakieś pytania, sugestie czy coś, to od razu piszcie. Ja w każdym razie mam taką małą myśl, że za niektóre części przepłaciłem. Na pewno za mikrofon, z tego co zauważyłem, no ale trudno. Mniejsza o to, nie jest źle. No cóż, ja już będę się z wami żegnał, żeby po prostu odpalić Call of Duty Ghosts, żeby posprawdzać albo po prostu w coś innego pograć. No cóż, ja już się będę z wami żegnał i pozdrawiam.